Cześć, tu Michał Gronowski, Pan Grono. No, długo się już nie słyszeliśmy, a ten odcinek podcastu nie będzie takim zwykłym odcinkiem, dlatego że należy wam się kilka słów wyjaśnienia, dlaczego przez ponad 2 już chyba miesiące nic nie nagrywałem. Niech to będzie taki odcinek pod tytułem Stan Pana Grono na początek listopada. Dlatego zapraszam już do słuchania, jeśli jesteście ciekawi, co u mnie słychać i co niedługo będzie znowu pojawiać się na łamach podcastu, kanału na YouTube i bloga pangrono.pl. Zapraszam do słuchania.
Pan Grono o stylu. Poznaj tajniki swobodnej elegancji i metody rozsądnego budowania garderoby. Zaprasza Michał Gronowski.
No cześć, nie słyszeliście mnie już jakiś czas, ale to nie znaczy, że ja w ogóle tak zupełnie niczego nie robiłem. Po prostu moja głowa była zajęta czymś zupełnie innym od blogowania. Mimo tego, że nie porzuciłem oczywiście poszukiwań jakichś ciekawych ubiorów i ciekawych tematów na bloga, ale chciałem skupić się nad czymś, co zabierało mi już czas kilka lat, w zasadzie ponad 2 lata. A mówię tutaj o mojej licencji pilota, którą wreszcie zrobiłem. Czekam teraz na licencję. Możecie mi gratulować. Zapraszam na mój fanpage. Tam jest zdjęcie właśnie ze skończonego egzaminu. Egzamin nie był taki trudny. Wydaje mi się, że nawet był łatwiejszy niż egzamin na prawo jazdy, który zdałem za czwartym dopiero razem. W Warszawie, więc to nie jest takie bardzo łatwe. No ale przejdźmy do rzeczy. Dlaczego zajęło mi to aż tak dużo czasu? Niektórzy podobno robią to w miesiąc, w 2 miesiące, a mnie to zajęło przeszło 2 lata. No, po pierwsze, ze względu na koszty robiłem to w Polsce, w Warszawie, a nie w Szwecji, gdzie na stałe mieszkam i gdzie pracuję. Musiałem robić to w zasadzie w wakacje, a jak wiecie, pogoda w wakacje nie zawsze jest ładna. A jeśli chodzi o tę pierwszą licencję, bo tam jeszcze będzie ich kolejne licencje będą, żeby zostać pilotem takim zawodowym dużych samolotów, ale o tym za chwilę. Ta pierwsza licencja to jest licencja PPLA, czyli Private Pilot Airplanes. To A właśnie oznacza Airplanes. I to jest licencja na samoloty Single Engine Piston, czyli jednosilnikowe o napędzie tłokowym. Na kolejne trzeba robić kolejne uprawnienia. No ale właśnie takimi samolotami lata się w warunkach widzialności, Visual Flight Rules, czyli po prostu trzeba obserwować ziemię, a kiedy tej widzialności nie ma, no to nie powinno się latać, jeśli nie ma się instrument rating, czyli takiego szkolenia, które pozwala latać w warunkach, na przykład w chmurach. No a jak już mówiłem, pogoda w Polsce płata figle, dlatego nawet latem nie zawsze jest idealna pogoda, a takim malutkim samolotem trzeba trzymać się z daleka od chmur, bo jak się wleci w chmury, to nic nie widać i nie wiadomo, gdzie się jest. Oczywiście na szkoleniu uczysz się tego również, jak sobie w takim wypadku poradzić, dlatego masz taki wstęp, jak pogoda się na tyle zepsuje, chmury się obniżą swój pułap i trzeba jakoś stamtąd się wydostać, trzeba jakoś przeżyć, to też jest elementem szkolenia, no ale o tych elementach szkolenia za chwilę. Dlatego pogoda była, czasami nie była sprzymierzeńcem akurat. Przylatywałem czasami do Polski, żeby sobie polatać, a tutaj albo samolot był na jakichś robotach, albo instruktorzy nie mogli, no albo właśnie nie było pogody. Była kiepska pogoda, były chmury, chmury były nisko, no albo pogoda była za dobra. Było takie lato, to chyba było w zeszłym roku, gdzie pogoda przekraczała 30 stopni. A jeśli temperatura jest wyższa, to powietrze zawiera, no w zasadzie nie powietrze, ale jest po prostu mniej tlenu w powietrzu, a tlen potrzebny jest do spalania mieszanki paliwowo-powietrznej w silnikach samolotów. I jeśli temperatura jest za wysoka, jest mniej powietrza, to osiągi samolotu są zbyt, to po prostu są gorsze. I na tym lotnisku, z którego ja latam, akurat nie wypuszczają, kiedy temperatura przekraczała 30 stopni. No to bardzo dużo krzyżowało mi plany. Dlatego tak naprawdę zdałem to dopiero w tym roku i też nie w wakacje, jak sobie założyłem, bo akurat w Szwecji dostaje się dużo wakacji. Ja sobie wziąłem 6 tygodni wakacji, do 4 tygodni, które mi przysługują. Wziąłem jeszcze sobie dodatkowo 2 tygodnie. No i uwaga, ostatni chyba tydzień, cały tydzień była tak kiepska pogoda, że nie mogłem zaliczyć ostatnich zadań z mojego kursu. To były akurat trasy, trzeba było mieć dobrą pogodę i to nie tylko w okolicy lotniska, ale przede wszystkim tam, gdzie się leci. A jeśli pogoda jest niepewna, no to w danym przypadku na trasie można się spodziewać pogorszenia pogody. Nawet jeśli w jednym miejscu jest dobra pogoda, to w innym może być zupełnie kiepska. Oczywiście na kursie uczysz się tego, jak czytać specjalne takie biuletyny pogodowe. Jest tego dosyć dużo, jest specjalna strona dla pilotów, jest to wszystko zakodowane, ale no trzeba umieć to odczytać i akurat przez tydzień okazało się, że no po prostu miałem wakacje, nic zupełnie nie robiłem, nie latałem. Przyleciałem później, udało się zrobić akurat te 3 traski. No i miałem nawet czas, żeby zdać swój egzamin, ale wtedy pogoda znowu pokrzyżowała mi plany. Pogoda się skiepściła, na początku był zbyt duży wiatr, później było zachmurzenie, musiałem wracać do Szwecji, ale udało mi się wreszcie, znalazłem taki tydzień, w którym miała być słoneczna pogoda. I zaplanowałem sobie, że w sobotę przylecę, w poniedziałek zdam egzamin. Oczywiście to jest taki egzamin praktyczny, więc trzeba polecieć w taką krótką trasę. W poniedziałek trasa, we wtorek powrót do Szwecji. I wiecie co? No ten piękny tydzień zamienił się to, że pokazywało, że tylko w poniedziałek ma być pogoda. A później pokazywało, że ta w poniedziałek pogoda wcale nie ma być aż taka superowa, jak na początku się to zapowiadało. Ja już byłem bliski rozpaczy, bo specjalnie przyjechałem, miałem tylko ten jeden dzień. No oczywiście mogłem sobie jeszcze wziąć dodatkowe wolne, ale tak naprawdę no, jeśli się lata, to kosztuje, więc nie chciałem już sobie brać dodatkowego, bezpłatnego wolnego z pracy. No i uważajcie, ale pogoda poprawiła się, można powiedzieć, na pół godziny przed moim egzaminem, dlatego było mi dane wreszcie zdać. No po tylu miesiącach, po tylu lotach do Warszawy, żeby sobie tu po prostu polatać, po tylu godzinach czekania na ładną pogodę. I no już były momenty, gdzie myślałem, dobra, już sobie to daruję, no ale już, no mówmy się, wydałem tyle pieniędzy, że nie mogłem sobie tego darować, chociaż chciałem zdać tę licencję, żeby móc latać w Szwecji. No jestem dumny, wróciłem we wtorek, pogoda oczywiście wtedy się poprawiła, <laughs> więc gdybym jeszcze sobie trochę został, to mógłbym zdać jeszcze we wtorek, tylko że loty do mnie, do Szwecji, no nie są codziennie. We wtorki, w czwartki, w soboty, niestety w niedzielę niczego nie ma. No, ale udało mi się, teraz czekam na licencję. No szkoda, że nie jest tak jak w Stanach Zjednoczonych, gdzie podczas egzaminu dostaje się taki tymczasowy certyfikat, że można już latać samolotem w oczekiwaniu na licencję. No w ogóle tam w Stanach mają fajne licencje, bo wyglądają jak dowód osobisty czy nowe prawo jazdy, a u nas w Polsce czy w Europie to po prostu jest papierek taki wydrukowany jak z drukarki, trzeba sobie to wyciąć i złożyć. To jest normalna, zwykła kartka, nawet nie jakiegoś sztywnego papieru, tylko taka jak wychodzi z każdej drukarki standardowo. Mięciutka, nie wygląda to jakoś zbyt specjalnie i nie ma się czym chwalić. Przede wszystkim nie jest tam napisane, że jest się pilotem, Tylko chyba jest się członkiem załogi. Z tego co pamiętam, wewnątrz chyba jest dopiero napisane, że ma się jakąś tam licencję. No dobra, no ale jak ten kurs w ogóle wyglądał, bo wiele osób nie wie, jak to wygląda i w ogóle jak wygląda taka kariera do zostania pilotem. No, oczywiście w tym momencie zostać pilotem to nie jest najlepszy czas, bo mamy pandemię koronawirusa i piloci potracili raczej pracę niż są jakieś nowe nabory do linii lotniczych. Ale jak to wygląda? No to właśnie zaczyna się od tej licencji PPL, czyli Private Pilot. Później, no to już jeśli chodzi o samą kolejność tego wszystkiego, to nie jest to takie ważne, ale no na samą licencję PPL trzeba mieć tam ileś godzin wylatanych z instruktorem, ileś tam samodzielnych, tak zwane solo. Ja akurat do solo jeden instruktor nie chciał mnie wypuścić. Nie wiem dlaczego, może bał się o mnie, ale zmieniłem instruktora, bo się z tamtym nie dogadywałem. I kolejny instruktor po prostu wypuścił mnie na solo, bo zobaczył, że ja po prostu sobie poradzę. No jeśli nie wyląduję idealnie, a kto wyląduje na samym początku idealnie? Chyba nikt, to po prostu zrobię go around, czyli przejdę na drugi krąg, czyli zrobię jeszcze jedno kółko i podejdę drugi raz, a jak nie drugi raz, to trzeci. Jak akurat w samolocie będzie dużo paliwa, a raczej jest dużo paliwa, bo to na takie samoloty szkoleniowe one są zalewane <clears throat> praktycznie pod korek, żeby zawsze był jakiś zapas i to duży, duży zapas. No i wreszcie poszedłem na solo, później już wszystko poszło płynnie. Nie wiem, czy jakbym został z tamtym instruktorem, to tak szybko bym, no może nie szybko, ale nie zrobiłbym to aż takiego postępu, bo no, wylatałem bardzo, bardzo dużo godzin z instruktorem i nie radziłem sobie z tymi lądowaniami do końca. Nie wiem, może po prostu jestem już za stary. Na początku trochę się bałem, później jakoś wydawało mi się, że to wszystko dzieje się za szybko, a teraz już w ogóle wyluzowany jestem i wydaje mi się, że całe podejście do lądowania jest no, zbyt wolne. Oczywiście takie małe samoloty lądują, podchodzą do lądowania mniej więcej z prędkością 70 węzłów, to jest jakieś 140 km na godzinę. A takie duże samoloty, no to one podchodzą z prędkością no, dwa razy większą przynajmniej, czyli to jest jakieś no, ponad 200 czy kilometrów na godzinę. To się wszystko dzieje dużo, dużo szybciej. No ale jak to wygląda? No zdaje się tą PPL-kę, później można zrobić sobie night rating, czyli takie uprawnienia do latania nocą. Później można zdać na przykład na samoloty wielosilnikowe, czyli multi-engine. Później można zdać na przykład instrument rating, czyli możliwość latania w złych warunkach pogodowych i w chmurach, co jest no, chyba jedną z takich najtrudniejszych egzaminów i tam akurat jest dużo po prostu latania na radionawigacji. Oczywiście w trakcie można robić ATPL, czyli to jest Air Traffic Pilot License i to jest właśnie no, tak naprawdę głównie teoria i to jest właśnie teoria do tego, żeby móc pracować jako Air Traffic Pilot, czyli taki pilot właśnie w liniach lotniczych. No i trzeba jeszcze oprócz tego, i to jest akurat 14 egzaminów. Ja mam książki do ATPL-a i to jest 18 kg książek. No one są dosyć ciekawe, bo to są takie amerykańskie czy brytyjskie wydania i tam jest dużo obrazków, trzeba się nauczyć oprócz meteorologii, oprócz radionawigacji, zasad lotu, ale też trzeba dużo nauczyć się o tych rejsowych samolotach, bo to nie jest tak, że jak jeździsz samochodem, to nie musisz wiedzieć, jak samochód funkcjonuje, chociaż no, moim zdaniem to dobrze wiedzieć, bo samochód jak się zepsuje, to sobie staniesz na poboczu, wezwiesz assistance i ktoś da ci samochód zastępczy, naprawi tamten i później się podmienicie. Ale jeśli lecisz samolotem, to nie masz możliwości zatrzymania się, więc musisz wiedzieć tak no, na chłopski rozum, jak to wszystko działa. I tak samo jest również przy licencji tej pierwszej PPL, tam musisz uczyć się o samolotach z napędem tłokowym, a do ATPL-a trzeba uczyć się z napędem odrzutowym, tak zwane silniki turbofan czy turbopropy. No też przede wszystkim trzeba zdać inną jeszcze licencję, to jest tak zwana multi-crew, czyli musisz nauczyć się jak w ogóle pracować, latać w kilka osób, no bo jak latasz jako pilot turystyczny, to latasz zwykle sam, ale jeśli jak latasz w większych samolotach, no to zwykle są dwie osoby, dwóch pilotów i trzeba się nauczyć, jak to wszystko robić. No, a w ogóle, żeby zarabiać pieniądze w lataniu nawet takim małym samolotem, to musisz sobie zrobić licencję CPL, czyli Commercial Pilot License, czyli po prostu taka licencja komercyjna, że można zarabiać na lataniu samolotem i wtedy można być na przykład instruktorem, ale żeby być instruktorem, trzeba zrobić jeszcze kolejną licencję. I do większości z tych licencji potrzebna jest odpowiednia ilość wylatanych godzin, co jest oczywiście w awiacji, w lotnictwie najdroższe. No bo to nie wchodzi tylko w to koszty samolotu, czyli wypożyczenie samolotu, ale jeszcze koszty paliwa. Akurat ten samolot, którym ja latałem, to jest taki polski samolot Aero AT3, super lekki, z masą 630 kilo. No to on akurat jest na zwykłą taką benzynę samochodową, Mogas. No i on pali jakieś, no tak z 17 litrów na godzinę. No można tak sobie liczyć nawet około 20 litrów na godzinę. A większe samoloty już latają na avgas, czyli Aviation Gasoline. I one na przykład takie Cessny tam mają silniki V6 i one dużo więcej palą, bo 25 litrów, niektóre 30 litrów na godzinę, a to wszystko oczywiście kosztuje. No i to nie jest tak, że one palą tylko jak się leci, no bo jeszcze palą jak na przykład się kołuje na lotnisku, czy jak się rozgrzewa silnik, czy jak się przeprowadza próbę przed lotem, próbę silnika. Więc no, w lotnictwie niestety wszystko jest drogie, najdroższe jest latanie, ale też wszystkie elementy, czy nawet jakieś linijki do ustalania tras, do rozrysowywania trasy lotniczych, no to też nie kosztuje 5 zł, tylko na przykład 50, 70, same książki są bardzo drogie. Oczywiście można to wszystko kupować używane w internecie, dużo jest też dostępnych takich na lewo zeskanowanych książek do ATPL-a, jest też dużo kursów, ale one też nie są tanie. Jak widzicie, tak naprawdę to tych licencji jeszcze przede mną dużo. No ale pandemia koronawirusa jakby zrobiła to, że nie jestem aż taki zestresowany tym wszystkim, że muszę to zrobić szybko, bo nawet jakbym zrobił to szybko, to szybko pracy bym nie dostał, ale musiałem wymyślić sobie plan B. No i ten plan B, tutaj uczę się, robię taki kurs i niedługo będę kim? No, zobaczycie, ja jeszcze nie chcę zdradzać, ale akurat w Szwecji w tej branży łatwo dostanę pracę, bo mimo tego, że jestem po studiach z finansów i z rachunkowości, to jeszcze nie udało mi się tutaj znaleźć w tym pracy. No mam nadzieję, że w jakimś większym mieście, bo akurat jesteśmy w małym mieście, no coś mi się uda, teraz już pracuję, dopracowałem sobie swoje CV, też chciałem na to poświęcić czas. Tak wszystko zrobiłem według takich najnowszych wytycznych. No i dalej uczę się tutaj też i szwedzkiego. No i czas mi tak naprawdę na tym wszystkim schodzi. Teraz chciałbym zapisać się do najbliższego, akurat no nie uda mi się do najbliższego, ale do jakiegoś pobliskiego aeroklubu. No i wiecie co? <clears throat> Znalazłem sobie taki aeroklub, lotnisko wojskowe, asfaltowy pas, nie trawiasty, fajne dwa samoloty, jeden samolot taki czteroosobowy, Cessna 172, to dobra, jakby bym chciał zabrać więcej osób, inny, mniejszy Katana, też bardzo fajny samolot, akurat ze skrzydłami na dole, Cessna ze skrzydłami na górze, czyli górnopłat, można uczyć się i na jednym, i na drugim, bardzo fajne takie dwa inne trochę samoloty. No ale co się okazało, że żeby latać stamtąd, muszę być obywatelem Szwecji. A ja wniosek o obywatelstwo złożyłem w sierpniu, a mniej więcej czeka się na rozpatrzenie wniosku jakiś rok. Dlatego no nie mogę latać z tego lotniska, chociaż w Warszawie latałem z lotniska również wojskowego na Babicach, Warszawa Babice, niektórzy znają to lotnisko jako Warszawa Bemowo. Tam był kiedyś koncert Madonny, koncert Michaela Jacksona i nawet Metalliki. Dosyć regularnie były tam jakieś koncerty czy jakieś wydarzenia. To jest naprzeciwko Carrefoura, tam gdzie jest Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego też i tam się zdaje egzaminy na prawo jazdy. Jeden z takich ośrodków w Warszawie. No, to jest lotnisko również wojskowe, a i tam na tym lotnisku jest bardzo dużo ludzi z różnych krajów innych, z Turcji, z Ukrainy, z Białorusi i tam uczą się również latać i tam w ogóle nie ma żadnego problemu. W Szwecji, no takie malutkie lotnisko, trzeba być obywatelem szwedzkim. Takie mają zasady, dlatego ja w ogóle nawet tam nie mogę wjechać, więc zapiszę się do innego aeroklubu w miasteczku, w mieście Växjö, to jest w Smolandii. No tam mam akurat jakieś 40 minut jazdy, mogę też pojechać sobie pociągiem i później wsiąść w autobus i na to lotnisko dojadę. To jest takie lotnisko, można powiedzieć, że jak Modlin. Stamtąd lata Ryanair i Wizz Air. O, Ryanair akurat teraz chyba w ogóle nie lata stamtąd, ale Wizz Air lata na przykład do Gdańska na lotnisko Lecha Wałęsy. No i ja będę właśnie stamtąd latał sobie też Cessną 172 i mam nadzieję, że już niedługo. Akurat na licencję podobno czeka się jakieś 5-6 tygodni, dlatego muszę się uzbroić w cierpliwość i tak teraz nie ma pogody, bo tutaj w Szwecji jest teraz pełne zachmurzenie, temperatura jest dosyć wysoka, mamy taki typowy niż, deszcz siąpi w zasadzie codziennie, a do latania potrzebna jest dużo lepsza pogoda, bezchmurna, trzeba dalekać. Trzeba latać z dala od chmur, żeby wszystko było ładnie widać, żeby przede wszystkim było widać, gdzie się leci. I jak pewnie zauważyliście już, to jest zupełnie inny samolot niż ten, na którym ja latałem, bo latałem na AT3, a to będzie Cessna 172 i muszę sobie jeszcze wziąć parę lekcji, żeby się Wylaszować, czyli jakby nauczyć się latać innym samolotem. Oczywiście nie jest to wymóg, ale raczej no, jeśli chce się latać czyimś innym czy czyimś samolotem, a nie swoim, no to raczej wypadałoby coś takiego zrobić, chociażby dla własnego bezpieczeństwa, bo te samoloty mają inne zupełnie, no, inną charakterystykę. Cessna jest górnopłatem, ja latałem dolnopłatem, dolnopłat dużo jakby trudniej chce przestać lecieć. Cessna no to w zasadzie jest taki traktor i też jest mniej aerodynamiczna, ona dużo łatwiej siada na ziemię. Zupełnie inna widoczność jest w tych samolotach, inna pozycja za sterami i dlatego wezmę sobie parę godzin tutaj ze szwedzkim instruktorem, później będę sobie już latał sam. Najpierw chcę się nauczyć latać sam innym samolotem, żeby dopiero móc wziąć kogoś na pokład. No i jeszcze będę też chciał zdać taki egzamin z angielskiego, żeby odnaleźć swój level, jeśli chce się latać jako pilot w międzynarodowej przestrzeni lotniczej, powietrznej, to trzeba być na poziomie ICAO Level 4, czyli to jest taki komunikatywny angielski. Pewnie wielu z Was słyszało, jak tacy kontrolerzy lotów w ogóle mówią przez radio, bo to jest śmieszne. Oni nie mówią three, tylko oni mówią three. A wiecie dlaczego? To wcale nie jest dlatego, że oni kiepsko mówią po angielsku, bo równie dobrze mogliby sobie mówić bardziej tak British English albo American English, ale to byłoby dosyć niezrozumiałe, dlatego oni mówią wyraźnie. I to akurat ludzie ze wschodu mówią, że no, to jest taki jakby ich akcent trochę z angielskiego, ale tak naprawdę to dużo, dużo ułatwia, bo nie musimy się zastanawiać. No, wyobraźcie sobie, jakby ktoś na przykład z Irlandii czy ze Szkocji gadał po angielsku ze swoim akcentem. No oczywiście gadają ze swoim akcentem na radiu, ja tego akurat nie słyszałem, ale słyszałem od moich znajomych pilotów, czasami jest z tym problem. Tak samo jest też czasami problem, jak się lata do krajów, gdzie piloci no nie mówią tak dobrze po angielsku. Czasami też ich jest przez takie naleciałości własnego akcentu rozpoznać, co oni mówią, no ale przede wszystkim komunikacja taka właśnie przez radio, ona musi być czytelna, musi być wyraźna. Dlatego ustanawia się, że przez radio mówi się właśnie tak, nie tak jak na przykład w filmie aktorzy mówią, tylko mówi się tak, jakby się nie umiało mówić po angielsku. No dobra, a tak co oprócz tego w ogóle tutaj u mnie? No ja już wróciłem do pracy. Oczywiście uczę się na ten mój plan B dodatkowo. No nie jest to jakieś tam specjalnie obciążające, ale ostatnio jakoś tak po wakacjach, tak to jest, jak się człowiek rozluźni, chce, ma jakiś inny cel w głowie, I nie chcę na przykład nagrywać filmów, nie chcę nic robić na bloga, no to łatwo jest popłynąć w tym wszystkim. I ja tak trochę popłynąłem, bo jak się ma regularność w nagrywaniu na przykład podcastu, to wiadomo, że no raz w tygodniu siadam, nagrywam i mówię. Ale jak się przerwie tą regularność, to łatwo zrobić tak, że po prostu w ogóle to porzucić. No i ja zawsze się przed tym broniłem, ale no jakoś tak się trafiło, że teraz tak się stało, ale jest piątek, wieczór, a ja nagrywam podcast. No i wreszcie się przymusiłem do tego. Stwierdziłem, że właśnie dzisiaj opowiem wam o tym wszystkim, co u mnie. A co jeszcze będzie na blogu? Wiecie co? Jak byłem w Warszawie, to wstąpiłem do swojego krawca Sebastiana Żukowskiego, bo kupiłem sobie jakieś tam spodnie i oczywiście musiałem je przerobić, jakieś tam koszule i zapytałem się, czy jest tu jakaś dobra kawiarnia. Czy ta kawiarnia, która jest koło nich, jest okej. No i Ewa, partnerka Sebastiana Żukowskiego, powiedziała, że jeśli chcesz, to idź na drugą stronę i tam jest taka kawiarnia Fat White, dokładnie. Nie Flat White, tylko Fat White. I ona jest przy takim barbershopie, malutka kawiarenka. No a tam robią właśnie taką kawę speciality. Kawa speciality to jest kawa, no, lepsza w smaku i parzona takimi alternatywnymi metodami jak Aeropress, Drip, Moccamaster, czy na przykład robią też własne cold brew latte. No i jak wypiłem tę kawę, to rzeczywiście poczułem, że ta kawa jest zupełnie inna. Nie jest taka cierpka, nie jest taka gorzka, nie smakuje takim popiołem, tylko jest delikatna, taka bardziej herbaciana i ma taki bukiet, smak taki bardziej kompleksowy. Stwierdziłem, że się zainteresuję tematem, a ja jak się interesuję jakimś tematem, to już po prostu w niego wpadam. I kupiłem sobie drip, kupiłem sobie Aeropress, lepszą kawę, młynek i właśnie następny odcinek tego podcastu, jak i film na kanale YouTube, który jutro lub pojutrze nagram, będzie właśnie o takiej kawie speciality i jak wybierać dobrą kawę, i jak ją parzyć, żeby lepiej smakowała, bo uwaga, wcale najlepsza kawa nie jest takiego ekspresu za jakieś 2000 zł, tylko z lejka za 35 zł, czy jakiejś takiej strzykawki za około 100 zł. No i to będzie właśnie w następnym odcinku. A ja już dziękuję za uwagę w tym odcinku i niniejszym zapraszam na kolejny odcinek, który będzie poświęcony kawie speciality. Zapraszam do słuchania i dzięki za uwagę. Cześć!
Subskrybuj podcast Pan Grono o stylu w swoim telefonie, by nie przegapić żadnego odcinka. Po więcej informacji odwiedź stronę www.pangrono.pl.